Witam, to znowu ja, Myth. Dzisiaj nakręcimy survival z moim kolegą. Oskar, przedstaw się.
Dzień dobry.
No dzień dobry. Dobra, to zaczynamy.
Dobrze.
Prowadź. Start here.
No co ja mam prowadzić? No to już tam było coś. Ale tam te mapy są zepsute. Bo one powinny pokazywać napisy, a pokazywały normalną mapę.
Jak? Aha.
Dlatego jest źle, niedobrze. No naturalnie. Weź, dopiero zaczęliśmy, jest już noc. To jest niesprawiedliwe trochę.
To włącz dzień.
Dobrze.
Dobra, ty włącz, a ja sobie będę zajadał chipsy.
Ej, ja nie mogę. O. Dobrze, się. Dobrze. Teraz, żeby nie było.
Nom, nom, nom.
Robimy to w celach naukowych. No i naturalnie zaczyna się od ścinania drewna.
Po co ci?
No. Niesamowite.
To ty Nie, dobra, to ja też idę.
No po to jest drewno. No to ty ścinaj, a ja będę jadł chipsy.
No dobra, to ty
Na pewno tak chciałeś powiedzieć.
Nie no.
Ale ja ci nie pozwolę, chodź ścinać ze mną.
A będzie... A po co ci drzewo? A będzie nam dirt potrzebny?
Po co jest drzewo? Nie wiem. Ja mam plan zakopać się gdzieś w ziemi.
No, no. Dobra, to ja ścinam dirt, nie mam czasu.
Ale po co ci to?
Nie wiem. No przecież drzewo ci daje to samo, ja nie mogę.
No, dirt ci nie da drewna.
Wiem, że nie.
Właśnie.
Gdzie ty jesteś? W tym drzewie siedzisz, skrył, tak wiem, widzę.
Tak by się skryłem, bo...
Dobra, posuń dupę, bo ja tutaj chcę.
No co ty chcesz?
No posuń, lamus.
To sobie ścinaj. Ja wykorzystam to, co zebrałam.
Wykorzystasz mnie?
Owocne plony.
Magiczna dziewoja.
W ogóle tego nie powiedzieliśmy, ale tutaj są zadania do wykonania. Tak jak w każdym dobrym survivalu.
No właśnie.
Jest ich 30, 41 zadań.
Skąd wiesz?
Gdzie, no bo mam zapisane je.
I tu jest jakiś punkt. Nie będę tego rozwalał.
Dzielą się na łatwe, no, łatwe, średnie, trudne, legendarne i epickie.
Okej. Czyli... O, crafting table.
No, postawiłem.
Ale nie mam co zrobić, jak mam tylko drewno i dirta, więc...
No to z drewna coś chyba zrobisz.
A masz... Dobra, a ma...
Ja zrobiłem sobie kilowi wykop.
Daj mi patyka, daj patyka, lamusie. Masz kamień? Nie.
Mieliśmy się nie wyzywać.
Aha, no tak zapomniałem, dobra. Czyli tak, robimy to.
Dominik myśli.
Jezus, co ja robię?
Ja już nam kopię domek.
Jezus, zabrakło mi A, trudno.
Jestem wspaniałomyślny. Myślę bardzo przyszłościowo.
Gdzie nam ten... Gdzie budujesz ten domek? Gdzie ty?
Nie wiem, Damian.
Tutaj.
Gdzie?
Na dole, na dole.
A, tu! Bardzo.
Będziemy się wkopiemy w ziemię.
Było ci trudno.
Ja bym ci proponował pozbierać więcej drewna.
Okej, idę. Tu, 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 tu. Ciągle mam w głowie tą piosenkę tego. DJ-a Tiesto, Fiesto.
Jest to.
Mioforda Fiesta!
Oczywiście zaczyna ci coś odbijać. Znowu.
Wiem. Oskar, ten odcinek będzie 15-minutowy. Bardzo was przepraszamy. Ale jeszcze mi YouTube nie wyraził zgody na filmiki powyżej 15-minutowe. Bardzo przepraszam.
Jesteś nowym i robisz multikonta i dajesz sobie suby.
<laughs> Dziękuję.
Przyznaj się. Przyznaj się.
Ciii. Nie, jeszcze nikt nie wie.
Jeszcze mnie zmusiłeś, żebym ci dał suba.
Ciii.
Ale dobra, ale to jest tajemnica.
Jeszcze nikt o tym nie wie, wiesz. Jeszcze tego może nie, jeszcze tego nie wrzuciliśmy na YouTube. Dobra, czyli tak.
Ale to i tak nadejdzie.
No wiem. Dobra, mamy 9 kawałków.
Kiedyś. Wiemy. To niesamowite. No ja już mam stack kamienia. To czekaj, stań sobie koło crafting table.
Okej.
A ja tam zaraz do siebie dojdę, bo się już...
No już cię widzę. Tu jesteś.
Ja się zgubiłem. Nie mogłem skoczyć.
Łaza, łaza, łaza. Dawaj tu.
Tu, no tak, za Biedronką. Ja ci tu postawię... Lol, dusz ropę. Postawię ci tu piecyk, włożę do niego trochę drewna, a ty wrzuć to, co tam zdobyłaś, to drewno.
Czyli gówno.
Tak, znaczy nie gówno, drewno.
A czemu ty tu masz deski?
Miałeś zbierać. No zostaw je, chcę węgiel zrobić drzewny.
No to zrób.
No to wsadź tam drewno, co zebrałeś.
A gdzie? Aha, tam. A tu są...
Mam nadzieję, że go nie przerobiłeś.
Nie, ale... Dobra, dobra, pali się, pali się.
To dobrze, wsadź. No to dobrze.
Wsadziłem całe 10 desek.
No to idź zbierać dalej.
Okej, jakieś fajne drzewko, łatwo cięte. O, tam jest, nie. Nie będę, bo dalej.
Tutaj wszystkie się trudno tnie.
O, tu jest takie duże jakby coś.
A tak w ogóle to znowu zapomniałem powiedzieć, jest na mapie rozmieszczone 50 punktów, w których są różne śmieszne itemki no i tyle.
Mhm.
I należy je zebrać, bo wtedy będzie lepiej.
Aha.
No to ja zbiorę już pierwsza. Już ci powiem, Dominik, że tam ten był mieczyk.
Cii, jeszcze nikt nie wie, jak mam na imię.
No weź, ja już powiedziałem, że ten...
No dobra.
Jak... Ty już zdradziłeś moje imię, to ja zdradzę.
Ale sam się nazywasz Mr. Oskar, więc...
Ciii, nikt nie musi
Mała przerwa śniadaniowa.
Śniadaniowa o 20. Coś niesamowitego. Od ciebie bije profesjonalizm. Jesz na nagraniu.
Dziękuję. Dziękuję.
I karmią cię.
Najlepsze jest to, że
Zapłaci.
mój kanał ma 3 dni i już mam 7 filmów. Pozdro.
I trzech widzów. Z czego dwa multikonta.
<laughs>
To ja, bo mnie zmusiłeś.
Nie, bo...
Molestować mnie chciałeś. Groziłeś mi wyjściem z mojego domu.
<laughs> Oskar cię...
On mi groził, że wyjdzie z mojego domu i nie będzie się ze mną przyjaźnił, jak mu nie dam suba.
<laughs> Wygonię cię.
<laughs> No to sam chciałeś wyjść. Co jeszcze?
Wiem. Ile już to kręcimy?
Nie wiem. Cokolwiek, zrobimy dłuższą sesję, nic nie będzie.
Okej. A jak się... A wiesz, jak wycinać filmy? Jakby co, to mi powiesz.
No to się musisz nauczyć najpierw obsługiwać.
Kopie.
Zacząłeś kręcić i się nie umiesz obsługiwać programem do obróbki.
Cicho.
To jest niesamowite.
No czym? Movie Makerem? Chyba głupi jesteś.
No. Movie Maker jest dobry. Trzeba się tylko nauczyć, to jest proste.
Dobra, mam już 24 kawałki.
Jesteś niesamowity.
25.
Ach, głód mnie zabija.
26.
Głód mnie je.
Mam już to ten?
Co, ale co?
Skończyć?
Jak chcesz.
Dobra, to koniec.
Przyda się jeszcze więcej, ale no może starczy.
Dobra. Starczy, starczy, starczy.
Mam nadzieję, że jest easy, bo jak nie, to zdechnę z głodu.
Nie, tutaj damy.
Ty nawet nie wiesz, co ty ustawiłeś na tym serwerze.
A, no, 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 no.
Ła, bije mnie. Głód.
Okej.
Potrzebuję dania.
Oskar, wyskoczyło mi, że mam mało miejsca na dysku. Dobrze, to my kończymy ten filmik, part pierwszy, seria, który to będzie sezon drugi, bo już miałem pierwszy, więc do widzenia, do sezonu drugiego, kręcimy go teraz.
Sezon drugi, chyba odcinek drugi.
Dobra. No, odcinek drugi, Jezus, sezon drugi, dobra, to narka.